Trzy rzeczy, z których byłem dumny w Rosji, ale musiałem to ukrywać w Polsce. Dokładnie w taki sposób nazywa się artykuł, który zaraz przeczytam. Jakiś Rosjanin wyjechał do Warszawy, zobaczył tu, coś tam on, nie wiem, znalazł czy co i napisał taki artykuł i teraz przeczytamy go. Zaczynamy. Od razu mnie ostrzeżono. Są rzeczy, o których Rosjanie tutaj powinni milczeć. Dzisiaj chcę dzielić się takimi chwilami. Bywalcy mojego kanału zapewne pamiętają jeszcze, jak 2 lata temu musiałem spędzać trochę czasu w Warszawie, stolicy Polski, i tak się złożyło, że właśnie w chwili mojego przyjazdu stopień rusofobii w kraju znacznie wzrósł. Z jakiego powodu? Nie rozumiem. Więc dosłownie wychodząc z samolotu, nasz przewodnik, konduktor Nikita, czyli ten pracownik stewardess, steward, nie wiem, Nikita w samolotu, który pracuje, ostrzegał, że teraz na pewne tematy lepiej nie poruszać, a pewnych faktów lepiej nie reklamować. A co to za przewodnik Nikita? To jakiś lot, nie wiem, firma jakaś rosyjska, jak ona w ogóle trafiła do lotniska polskiego. Bardzo dziwne. Być może on pracował, ten Nikita, gdzieś na jakiś Airlines, Arabic lub jeszcze jakieś, nie wiem, dziwne. Najbardziej jednak uderzyło mnie to, że jeśli nie ma weryfikacji dokumentów, to lepiej przedstawić się jako obywatel innego kraju, Białorusi czy tam Kazachstanu. No nie trzeba mówić, że jesteś z Rosji. Kompletna bzdura, zawsze mówiłem, że jestem z Rosji, ani razu nie dostałem w mordę. Dalej idziemy. Powód jest prosty. W tym czasie nastrój antyrosyjski osiągnęły apogeum, więc stosunek do naszych współobywateli był wyjątkowo stronniczy. Często nie wynajmowano mieszkań Rosjanom, odmawiano im obsługi, miejscowi potrafili nawet kazać odmówić, gdybyś był Rosjaninem. No, to było chyba na początku 22 roku w lutym. <laughs> Oczywiście wszyscy wiemy, z czego to poszło, ale teraz tego w ogóle, no żadnych. Ja nawet mówię, że ja czuję tutaj siebie lepiej niż, wydaje mi się, Ukraińcy, bo przeciwko Ukraińcom bardzo często ktoś tam mówi Polacy, jeśli ktoś przeciwko Rosjan, tak, którzy mieszkają, żyją w Polsce, żadnego słowa nawet Ukraińcy nie mówią, więc wydaje mi się, jeśli jesteś Rosjaninem w Polsce, jesteś teraz, oczywiście z tego powodu, że nie popierasz Putina, tu wszyscy z tobą rozmawiają idealnie. Żadnych problemów. Krótko mówiąc, wycieczka wciąż ta sama, ale robimy dygresję. Główną ideą tego artykułu jest mój sąsiad Taj Mahal lub tam, nie wiem, drugi Kreml, plac ten czerwony buduje na dachu mojego bloku, więc przepraszam, patrzcie, słyszycie to? Coś tam, wydaje mi się, on zrobi tu dziury tu na tym.
Mhm. Dobra, kontynuujemy z dźwiękiem od mojego sąsiada. Ideą tego artykułu jest opowiedzenie o pewnych tematach, których Nikita zabronił poruszać w obecności miejscowych Polaków, chociaż o wielu rzeczach mówiłem z dumą w domu, czyli na dom. Mówi, że chodzi tu o to, że w domu był bardzo dumny z czegoś, ale w Polsce trzeba o tym milczeć. Dokładnie w taki sposób nazywa się ten artykuł. A na przykład w mojej rodzinie było dość dużo wojskowych, moi pradziadkowie brali udział w Wielkiej Wojnie Ojczystej, ale oba fakty lepiej ukrywać. Dziwi się, że Polacy nie uznają ZSRR za wyzwoliciela, choć to Sowieci wyzwolili terytorium Polski od nazistów. Miejscowa ludność pamięta jedynie okupację radziecko-niemiecką na samym początku i późniejszą niewypowiedzaną okupację Polski przez Związek Radziecki, narzucanie ideałów ZSRR i tak dalej. No tak, jakby wiecie, w książkach tych historii napisane, że próbowaliśmy wyzwolić i nie udało się nam wyzwolić Polski. No i teraz jest zdziwiony bardzo z tego powodu. <laughs> Idziemy dalej. Ja czekałem, kiedy on skończy, ale ja już 3 godziny czekam, więc kontynuujemy. Tak. Czekamy. Krótko mówiąc, dla Polaków ZSRR nie różni się specjalnie od nazistów, dlatego zasługi ich pradziadków i przynależność wielu krewnych do wojska trzeba było przemilczeć. Ja nie rozumiem, on co, chodził po Warszawie taki, chodził sobie tu i wszyscy patrzyli na niego, Polacy taki patrzą, patrzą i on tak, jak coś, jak coś nie mam krewnych Związku Radzieckiego, jak coś nie mam. W ogóle nikt nie pyta o tym, po prostu rozmawiasz tak normalnie w języku angielskim i nikt w ogóle ci nie pyta o tym. Co to za... <laughs> No dobra, kontynuujemy. Druga kwestia to poglądy religijne. Polska uznawany jest za jeden z najbardziej religijnych krajów Unii Europejskiej i statystyki pokazują, że zdecydowana większość mieszkańców, ponad 90%, to katolicy, a konkretnie polscy katolicy są bardzo radykalni i nietolerancyjni wobec innych religii. Oczywiście, że Polacy otwarcie tego nie reklamują, jednak Nikita, jak długo on z nim rozmawiał w ogóle, z tym Nikitą? On powiedział, że on po prostu wychodził z samolotu i jakby z nim tam trochę porozmawiał. I tak długo, tak wszystko, no i w sensie to wszystko Nikita powiedział, bardzo ciekawe. Jednak Nikita mieszkał tu na długo, na tyle długo, że dał mi dobrą radę. Jeśli nie jest się katolikiem, to lepiej po prostu milczeć na temat swoich poglądów, choć w domu z dumą możesz nazywać się prawosławnym. Ale dlaczego w takim razie na tym, jak to, w Warszawie, na Pradze stoi ten kościół, ten prawosławny?
Dziwne, bardzo dziwne. W Rosji nie tak jak w Polsce, w Rosji zaczynają, co, jesteś osobą niewierzącą, co, dawaj, chodźmy. Ja bardzo często z tym spotkałem się wcześniej. Tu żadnych takich problemów nie miałem. Ludzie rozmawiają normalnie, otwarte na te tematy. Coś tam tłumaczą, kiedy ja pytam o jakichś tam świętach i tyle. W Rosji presja po prostu. A jeśli mówimy o Republice Tatarstan, w Rosji, gdzie bardzo dużo muzułmanów, to tam jeszcze bardziej. Trzeci punkt nie jest oczywisty. Polacy są bardzo negatywne nastawienie do wszelkich mediów i blogerów prowadzących działalność dziennikarską. Od razu powiedział Nikita. Nikita, Nikita, ty jesteś po prostu mistrzem. Czym się zajmuje? Jak pytają, czym się zajmujesz, to lepiej wymyślić coś prostego. Polacy szanują klasę robotniczą, a dziennikarzy i blogerów nienawidzą. Powiem szczerze, rzekomo jeżdżą po różnych krajach, przyglądam się, a potem opowiadam o tym swoim rodakom, złym, <laughs> złym Rosjanom. Prawdopodobnie od razu zostałem bym, przepraszam, tutaj Google tłumacz, tak tłumaczy, zidentyfikowany jako szpieg. Co więcej, tak się już stało, choć w centrum skandału znalazł się aktywny rosyjski dziennikarz miejski, który przyjechał do stolicy Polski, aby nakręcić materiał przeznaczony na swoim osobistym kanał YouTube. Kto to jest w ogóle? Nigdy nie słyszałem, żeby jakieś... Jeśli wiecie, o co chodzi, napiszcie proszę, bo ja nie wiem. A krótko mówiąc, pamiętam Polaków ze względu na ich radykalne poglądy, choć sam kraj w całości trudno nazwać złym, chociaż też nie znalazłem niczego wybitnego, czyli dobrego. Taki kraj jest przeciętny, tylko lokalna mentalność jest denerwująca. Sprawcy są polskie władze, które podburzają swoich obywateli. A to, co on napisał o tych blogerzach i tak dalej, no to dokładnie to samo, jakby on napisał w taki sposób, jak to działało w Rosji. Być może on po prostu dodał taki trzeci punkt, wymyślił, bo pomyślał, że w Rosji tak samo, no i tu tak samo. Tak, można znaleźć. Do mnie pisali też, że dawaj do normalnej pracy. Ja teraz w ogóle czekam na ochronę międzynarodową, więc czekamy, czekamy. I tak samo mówili do Romana fana Polszy, dawaj do normalnej pracy, kiedy do normalnej pracy i tak dalej. On wyjechał do Holandii do normalnej pracy i teraz wszyscy pytają, dlaczego ujechał do normalnej pracy. Więc ciekawe, ale bardzo mało takich ludzi w Rosji Na co dzień ty po prostu to słyszysz, jeśli jesteś blogerem. Jeszcze chcę dodać, że z następnego miesiąca spróbuję robić codzienne odcinki na ten kanał. Chyba dam rady, bo mam czas i oczywiście będziemy rozmawiać na bardzo dużo różnych tematów, oglądać coś, spacerować. No i tak, napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat, jak w ogóle, <laughs> jakie wrażenie macie po tym wszystkim. No i przeczytam. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Do zobaczenia. Pa.